Znasz opowieści o kasynie Sierra Madre?
Wszyscy je słyszeli. Opowieści, legendy, klątwy. Jakieś głupoty o tym, że leży pośrodku miasta umarłych i jest przykryte krwawą chmurą.
Wspaniały, lśniący pomnik, wabiący podróżników ku zgubie. Na wielkie otwarcie zostały zaproszone najsłynniejsze gwiazdy świata. Zaproszenie dawało poczucie ekskluzywności. Otwarcie miało symbolizować drogę ku lepszej przyszłości, nie tylko dla świata. Każdy miał szansę na nowy początek. Ale Sierra Madre nigdy nie zostało otwarte. Wojna zatrzymała je w czasie, jakby zgasła wielka żarówka. Zamiast wielkiego otwarcia nastąpił wielki koniec ludzkości. Wciąż tam stało na pustkowiach, zachowane, czekające, by ktoś je otworzył. Ale dotarcie do niego wcale nie jest najtrudniejsze. Najtrudniejsze jest wydostanie się. Słuchasz mnie? Dobrze, od tej chwili słuchaj, gdy mówię i wykonuj moje polecenia. Zacznij się wygłupiać, cwaniakować, a spróbuj powiedzieć nie, a obroża na twojej szyi wybuchnie i stracisz głowę. Działa tak samo jak Pip-Boy na twoim nadgarstku, tyle że jest wypełniona materiałem wybuchowym. To małe radyjko ze Starego Świata, z małymi przeróbkami.
Rób, co ci każę, a obroża nie wybuchnie. Odmów mi, spróbuj uciec, postaw mi się, a zabiję cię i znajdę kogoś innego.
Nie uciekniesz stąd, dopóki cię nie wypuszczę. Im szybciej pogodzisz się z tą sytuacją, tym lepiej. Budynek, który widzisz nad fontanną, to kasyno Sierra Madre. Musisz się tam włamać. To skok przygotowywany przez wiele lat. Ale żeby dostać się do środka i uniknąć pułapek, musisz zebrać drużynę. Tego nie da się zrobić w pojedynkę. W pobliżu willi znajdują się trzy takie obroże, jak twoja, 8, 12 i 14. Znajdź całą trójkę i zbierz ich tu przy fontannie. Wtedy porozmawiamy. Mam dla was ostrzeżenie na wypadek, gdybyście wpadli na pomysł pozabijania się nawzajem i zagarnięcia skarbu Sierra Madre dla siebie. Wasze obroże są połączone. Jeśli jedno z was umrze, zginiecie wszyscy. To powinno zmusić was do współpracy.
Pod pewnymi względami włamanie do Sierra Madre jest łatwiejsze niż złamanie ludzkiego instynktu. Instynktu chciwości. W willi jest pełno trupów. Niektórych zabiły czyhające tu niebezpieczeństwa, innych zgładziłem ja, a jeszcze inni zwrócili się przeciw sobie. Kiedy zdali sobie sprawę, że Sierra Madre może należeć do nich, przestała ich interesować wolność, przetrwanie i inni ludzie. Ci, którzy się tu znaleźli, żyją tylko w tym, co po sobie zostawili. W swoich znakach, graffiti na ścianach i ofiarach, które zgładzili. Niektórzy próbowali pomóc. Zostawiali zapasy i leczyli nowo przybyłych. Co dostali w zamian? Zostali wytropieni i zabici przez tych, którzy poddali się prymitywnym instynktom. Niektórzy z tych morderców posunęli się nawet do rozstawiania pułapek. Znaki, które miały pomagać, zamienili w śmiertelne pułapki. Czasem sami przez to giną, bo zapominają, gdzie ustawili pułapki. Albo gdy potrzebują pomocy tych, którym kiedyś jej odmówili. I się zbyt wielu. To niebezpieczne miejsce. Kwarantanna, zagrożenia odebrały życie wielu ludziom. Same porażki. Myślisz, że chciałem zakładać ci obroże, żeby wymusić posłuszeństwo? Nie. Gdyby mogły zrobić to roboty, wysłałbym je. Sierra Madre ma bardzo skomplikowany zamek. Do jego otwarcia niezbędne są ludzkie ręce. A Sierra Madre ma silną obronę uniemożliwiającą wniesienie nielegalnych lub niebezpiecznych przedmiotów. Przybywasz tu bez broni, chociaż nie chciałem tego. Kasyno ta willa zabiera wszystko, co jest choćby w niewielkim stopniu napromieniowane lub ma ślady nieznanych substancji. Potem zabiera to do domu, do bunkra. Proces jest automatyczny, a kasyno ma inne podobne usługi. Nie udało mi się tego obejść, mogę tylko wykorzystywać innych jako narzędzia.
Ale nie zostawiam cię zupełnie bez obrony, a zabezpieczenia Sierra Madre mogą ci pomóc, jeśli wykażesz się zaradnością.
To miejsce jest dobrze zachowane. Niewielu, którzy tu przybyli, zdołało wrócić. Dookoła leży mnóstwo skarbów Starego Świata. Są praktycznie nietknięte. Szukaj, poluj, wykorzystuj wszystko, co znajdziesz. Przedwojenne śmieci pozwolą ci przeżyć. Jest tam jedzenie, noże i inne przedmioty. Używaj ich. Nawet toksyny z willi i osad, który pozostawiają. Można z niego robić narzędzia i broń. Zbieraj go.
Masz jeszcze coś, karabin, który pozwoli ci przeżyć, tak samo jak obroża.
To holokarabin. Skonstruowałem go, gdy tu przybyłem. Od tamtej pory stworzyłem wiele jego modeli i modyfikacji.
To narzędzie musi ci wystarczyć, dopóki nie znajdziesz innej broni. Radzę zrobić to szybko. Masz mało amunicji do holokarabinu.
Ale powinien dobrze ci służyć. Zrobiłem go z hologramów willi i używałem go przeciwko jej żywym mieszkańcom. Tak, mieszkańcy, unikaj ich w miarę możliwości. Trudno ich zabić. Nie wiem, co ich stworzyło. Pociski, wybuchy, energia. Mogą ich unieruchomić na jakiś czas, ale po chwili powrócą do akcji.
Może to dzięki chmurze, a może to ich fizjologia.
Chmura zasnuwa tu niebo. Da się w powietrzu czuć śmieć siarkę. Pali płuca i przeżera skórę.
Nie jestem pewien, skąd się wzięła. Przedwojenne odpady przemysłowe. Coś w konstrukcji Sierra Madre.
Jest czymś wyjątkowym na pustkowiach i zabójczym. Dzięki niej to miejsce zachowało się w takim stanie od czasów Wielkiej Wojny.
Nie, nadwyręży twoje zdrowie, ale tylko sprowadzi cię na skraj śmierci, nie dalej. A wtedy...
Tutaj powietrze jest zabójcze tylko w miejscach, w których koncentruje się chmura. Umrzesz, jeśli spędzisz w nich za dużo czasu, więc uważaj. Widziałem kilka zdrowych osób, którym udało się przeżyć krótki czas w skoncentrowanej chmurze. Inni byli zbyt słabi. Oddycharki, kombinezony przeciwchemiczne. Nie można się przed nią bronić. Niszczy wszystko, z czym się zetknie. Walka z nią nie ma sensu. Wszędzie, gdzie można schronić się przed chmurą, w budynkach, tunelach, w każdym miejscu nie mającym dostępu do powietrza z zewnątrz. Wszystko, z czym zetknęła się chmura, zostało na swój sposób zachowane. Ale tak naprawdę przetrwały tylko hologramy w willi.
Duchy? W willi jest ich pełno. W kasynie jest jeszcze więcej. O wiele więcej.
Wykonują funkcje, którymi zajmowali się kiedyś zmarli. Nie można ich zranić. Wykonują swoje rutynowe zadania, dopóki nie zabraknie zasilania. Nie mają znaczenia. Poza hologramami ochronnymi, to te wyglądające jako pancerzeni strażnicy Sierra Madre. Większość hologramów wypełnia określone funkcje. Hologramy ochronne wykonują swoje obowiązki od czasu wybuchu bomb.
Zabiją każdego, kogo wykryją. Nie działa na nie broń palna, fale elektromagnetyczne, a nawet broń energetyczna. Jednak mają pewne słabości.
Ich pole widzenia jest ograniczone. Można to wykorzystać, by uniknąć wykrycia.
Każdy z nich ma emiter. Zniszcz go lub wyłącz, a hologram przestanie być zagrożeniem.
Ale przynajmniej pracują tak, jak powinny. Reszta tutejszej technologii jest dla ciebie większym zagrożeniem. Szczególnie radia i głośniki w willi.
Tak, muzyka miała być odtwarzana w całej willi, jednak z czasem sygnał radiowy został zniekształcony i nadaje na innej częstotliwości.
Głośniki i radia zakłócają częstotliwość twojej wybuchowej obroży i mogą uruchomić jej detonatory przedwcześnie. To przykre działanie uboczne, którego nie przewidziałem. Nie udało mi się skalibrować obroży tak, by zablokować te sygnały. Więc musisz improwizować.
Tak, ale nie od razu. Usłyszysz piknięcie detonatora w obroży. Kiedy tak się stanie, cofnij się i rozejrzyj. Znajdź źródło sygnału.
O, są tam uszkodzone głośniki i takie z osłonami. Uszkodzone możesz niszczyć z dystansu. Nie zbliżaj się, nie można ich wyłączyć jak radia.
Z uszkodzonych głośników wydobywają się iskry. Trudno je przeoczyć. Obudowy są odporne na objawy wandalizmu. Zwykłe uderzenia ich nie zniszczą. Strzały, wyładowania energii, nawet włócznie ciśnięte z wielką siłą mogą przebić ich zewnętrzną powłokę.
Głośników z osłonami nie da się zniszczyć. Musisz je omijać lub wyłączać za pomocą terminala. Wybór metody zostawiam tobie.
Kończy mi się cierpliwość, a tobie kończy się czas.
Nie znasz legendy Sierra Madre. Kasyno istnieje. Należysz do niewielkiej grupy ludzi, która je widziała. Znajdujesz się w willi pod kasynem. Wrak Willa. Znajduje się w cieniu.
Willa to wysypisko nieudanych konstrukcji. Przedwojennego złomu, który mocno się zestarzał.
Pytaj.
Sprowadziłem cię tutaj. Kiedy uruchomiły się pułapki na Mojawie, zadziałały pewne mechanizmy. Na razie musisz skupić się na Sierra Madre i dostaniu się tam. Do tego czasu nie masz szans wyjść stąd żywcem.
Pytaj.
To chmura okrywająca willę. Im dłużej jesteś na zewnątrz, tym więcej toksyn dostaje się do twojego organizmu. Przez płuca i skórę. Będzie cię pożerać z każdą chwilą spędzoną na zewnątrz. Więc gdziekolwiek pójdziesz, działaj szybko albo stracisz siły i możliwość poruszania się. Zaśnij, a już się nie obudzisz. Zbierz trzy inne osoby potrzebne do tego zadania. Wróć z nimi tutaj. Potem wydam ci kolejne polecenie.
Kimś, kto usłyszał zew Sierra Madre, tak jak ty. A teraz wiem, że to coś więcej niż opowiastka. Więc zabiorę to, co znajdę w środku.
Może dlatego tu jesteś, dlatego skierował cię tu Pip-Boy wprost w moje pułapki. Oto twoja nagroda. Odczuwasz dezorientację? Spokojnie. Używam technologii hologramów z willi. Liczby, równania, obwody. Wszystko można kontrolować pod warunkiem, że istnieje połączenie i ma się odpowiednią wiedzę. Ta willa kasyno to kopalnia takich urządzeń, także hologramów. I jeden jest dobrym sojusznikiem, posłusznym, z obrożą czy bez, ale obroża z pewnością pomaga. Pozostała dwójka. Cóż, musimy sprawdzić, co wpadło w pułapki.
Pomoże ci twój złom Robko. Może złapać sygnał o obroży. I dostroić się do ich częstotliwości. Obroże z bombami mają radia. Możesz je łatwo podsłuchiwać.
Zostały zaprojektowane z myślą o podsłuchiwaniu. Mogą nawet izolować szum tła, żeby dokładniej monitorować sytuację. Tak, obroża 8, wyrzutek FF, supermutant. Jest spokojny, przewidywalny, a najedzony powinien posłusznie wykonywać rozkazy. Jakiś czas temu straciłem z nim kontakt. Prawdopodobnie po tym, jak przyniósł cię tutaj. Znajdź go. Pójdzie za tobą, z obrożą czy bez. To długa historia, Fef. Wirus o jeszcze dłuższej historii. Stworzył tego spokojnego, dawno temu zamienił go w supermutanta. Przyprowadź tutaj pozostałą trójkę, a potem będę miał dla ciebie kolejne polecenia. Zrób to, a puszczę cię wolno. Wszystkich was puszczę wolno.
Dobrze. Jeśli będzie taka potrzeba, to pokieruję tobą przez system.
A nie wiem, czy umiesz czytać, więc wgrałem wszystkie wskazówki do audiologów twojego Pip-Boya. Jeżeli zapomnisz, po co tu jesteś, mój głos przywoła cię do porządku.